Dla najmłodszych w 2019 roku otworzono żłobek Bajkowa Kraina. Tutaj dzieci uczą się i bawią pod opieką pełnej empatii kadry. Usytuowany blisko zadrzewień nowoczesny budynek spełnia najwyższe wymogi rodziców. Ich pociechy są tu bezpieczne.
Nasz żłobek jest kolorowy. Lubię chodzić do żłobka. A ja mam tu taką bubę. Panie w żłobku są fajne. Ja lubię za zabawki, panie. Za zabawki, za przytulanie i za świetną zabawę. Lubię bawić się żółwiem, klocki, kotkiem, białym autem, puzzle. Lubię bawić się misiem. Ja tańczę, ja tańczę. Lubię bawić się autkami. Hulkiem. Ja lubię kłady. Lubię tańczyć z łapką. Lubię się bawić z żółwiem. Obiad. Jedzenie. Lipki. Owoce. Ziemniak. Chlebek. Też lubię jeść chlebek. A ja lubię jeść parówki. Lubię jeść kanapki. Lubię chlebek i jajka jeść. Fajny tam jest. Bawimy się piasku. Gramy w piłkę. Jeszcze lubię babki z piasku. Tam biegamy. Lubię piłkę. Pane jagódki. Mieszkają bez zawołane, a tylko mamy czarne i śledy nowe. Nowe i ślady nowe.